Mnie akurat nie przeszkadza, bo tamtędy nie przejeżdżam. Ale tego dwieście piętnaście brakuje, jak z-, bo to jest jeden, jedyny, były dwa autobusy, teraz jest tylko jeden, który dojeżdża do Urzędu Miasta.
No myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Nie jest złe. Mi się wydaje, że to była za okrężna trasa i, i ten autobus chyba nie miał takiej, takiej frekwencji przewożenia pasażerów, jak może tutaj mieć, bo Bykowina to jest większa aglomeracja, ta dzielnica, prawda, w Rudzie Śląskiej, jedna z większych, tak mi się wydaje. Także myślę, że to jest dobre rozwiązanie.
Jeżdżę tam, gdzie potrzebuję, te autobusy są tak pełne, a nie wiem, nie wiem, ani wejść nie idzie, ani usiąść sobie nie idzie, bo naprawdę nie podoba mi się to.
Punktualnie jeżdżą, przede wszystkim punktualnie, bo widzę przy balkonie jak...
Przy drodze mieszkamy, to jeżdżą jak zegarek.
No.
Jak nam nie jedzie sto czterdzieści sześć, no to sto dwadzieścia jeden te parę minut dłużej.
No.
Mnie się to bardzo podoba, bo mi akurat pasuje ten autobus, bo koło mnie przejeżdża.
No bo y, on jeździ przez Niedźwiedziniec, jest to kawałek dalej. Ja wysiadając na Gwareckiej mam dosłownie kilka schodów, a z Niedźwiedzińca no pół kilometra do domu. No nie jest mi to po drodze, nie pasuje mi to. W ogóle no, te autobusy są już bardzo źle roz, rozłożone, także dwieście piętnaście, przecież niech pan sobie weźmie pod uwagę, że dwieście piętnaście wypadło, tak? Nie ma go. Są busy, ale busy nie jeżdżą w sobotę, nie jeżdżą w niedzielę. dwieście piętnaście tak. To nie jest tak, żeby zlikwidować naj-, sto dwadzieścia jeden, dwieście piętnaście, najważniejsze dwa autobusy na Bykowinie. To nie jest tak, został jeden autobus i co teraz? Nie każdy ma samochód.
Może być, bo mi pasuje, po Starej Bykowiny jeżdża, to mi pasuje.
On musi jeździć po starej trasie, a nie po tej nowej. Kto to wymyślił? Dlaczego akurat y, powiedzieli, że ten autobus tam jakieś miały kiedyś dwadzieścia pięć przejazdów, a teraz ma czterdzieści? Komu to jest potrzebne? Było dobrze, to po co zmieniać, jak jest dobrze? Ja mogę powiedzieć na te sto dwadzieścia jeden faktycznie jak to wygląda, jak ono y, za dawnych czasów, jak on jeździł przed tą zmianą. Niech tak zostanie, jak zostanie. No i to jest bardzo dobre. I, i studenci jeździli, bo on jeździł tam, czy, no gdzieś tam Nowy Bytom i tak dalej, to i do szkoły, i tu, i tam, i to ludzie przyjechali, zadowoleni byli. Jak nie, no przecież wie pan co, i to bardzo dużo ludzi z tego nie skorzysta, bo to nie powinno być w Urzędzie Miasta, tylko powinno być w autobusie. No i wtedy każdy by sobie wziął, wypełnił to, czy na szybie, czy na oknie, nie zgadzam się albo zgadzam się i wszystko. To specjalnie jechać do Urzędu Miasta i zapłacić te pieniądze na ten autobus, czy tam na jakiś inny, nie? Albo złapie, albo nie złapie. No i później tam jeden podpis tylko będzie tak albo nie i jest wszystko. I znów z powrotem jechać. No to jest przecież trochę ktoś myślał ktoś na tym, ale nie tak do końca.